Ale jak zrobiłam sobie takie rozeznanie, w czym chodzę najczęściej i co najbardziej mi pasuje nawet do innych trendowych elementów, to będzie to biała koszula. Ale ja mam bardzo duże wymagania, jeżeli chodzi o białą, białą koszulę. Ta akurat jest z lumpeksu, ale ona jest, słuchajcie, z bardzo przyjemnej bawełny. Ja nie lubię tej popeliny, która często jest um, w sieciówkach, która jest taka sztywna. To jest taka przędza bardzo cienka i tak gęsto, ściśle złączona, przez to ten materiał jest taki jak wykrochmalona pościel i tak się stoi jak w jakimś pudełku i ja nie lubię tego uczucia, więc stawiam bardziej na taką troszeczkę bardziej miękką bawełnę, która nawet się mnie, ale w przypadku białej koszuli to nie robi różnicy.
Pościel.
I dla mnie idealna biała koszula nie ma za bardzo dużego fasonu oversize, bo kiedyś się topiłam w tych koszulach. Nie jest też taliowana i taka biurowa, jest czymś pomiędzy. I to jest taka koszula właśnie, która spełnia te warunki, tak mniej więcej. Ma fajny kołnierzyk, ma kieszonkę, co ja też bardzo lubię. Bardzo fajne rękawy, które możecie zrolować. I jest trochę oversize'owa, czyli można ją nosić jako narzutkę, ale też założyć ją do spodni.
Mhm.